2000 lat temu mapa Europy wyglądała zupełnie inaczej niż ta, którą znamy dzisiaj. Przodkowie dzisiejszych Brytyjczyków zamieszkiwali tereny współczesnej Danii, przodkowie Serbów żyli nad brzegami Wisły, a przodkowie Hiszpanów osiedlali się w Szwecji. Plemiona często wędrowały, nie posiadając stałego miejsca zamieszkania. Sytuacja zmieniła się między V a VI wiekiem naszej ery, kiedy większość ludów ostatecznie osiedliła się, dając początek pierwszym europejskim państwom. Ten długi proces nazywany jest Wielką Migracją. Okres ten sięga czasów potężnego Imperium Rzymskiego, które obejmowało niemal połowę Europy. Resztę kontynentu zamieszkiwali ludzie, których Rzymianie określali mianem barbarzyńców. Rzymianie patrzyli na nich z wyższością, a samo określenie barbarzyńcy wywodzi się z prześmiewczego naśladowania ich języka. Mimo to barbarzyńców uważano za znakomitych wojowników i często zatrudniano ich w rzymskich armiach. Szczególną reputację miały plemiona germańskie, z którymi Rzymianie po raz pierwszy zetknęli się podczas najazdu Cymbrów w 113 roku przed naszą erą. Cymbrowie, z powodu braku ziemi w swojej ojczyźnie, wyruszyli poza Alpy w poszukiwaniu żyznych terenów Italii, plądrując po drodze ziemię Galów, którzy udali się pod ochronę Rzymu. Ten najazd niemal zachwiał równowagą sił w Europie. Przez pewien czas na wybrzeżach Morza Śródziemnego istniało germańskie królestwo, a Rzym po raz pierwszy od 100 lat zmierzył się z realnym zagrożeniem na swoim terytorium. Dopiero po 12 latach w bitwie pod Vercellae Rzymianie pokonali Cymbrów. Nawet wtedy docenili waleczność Germanów, czego dowodem były późniejsze reformy. Juliusz Cezar utworzył jednostki germańskich jeźdźców, a cesarz Tyberiusz stworzył specjalny germański korpus gwardii do własnej ochrony. Dogodny klimat sprzyjał rozwojowi plemion germańskich. Zbiory stawały się coraz większe, co prowadziło do wzrostu populacji. W końcu brak ziem zmusił Germanów do migracji. W latach 70. naszej ery Goci przenieśli się z Gotlandii nad Wisłę, zajmując tereny, które wcześniej zamieszkiwali Słowianie. W połowie II wieku rozpoczęli wojnę o ziemię z Sarmatami, których z powodzeniem pokonali. Na zdobytych terytoriach założyli własne królestwo – Oium. Sarmaci, uciekając przed nacierającymi Gotami, szukali schronienia w Imperium Rzymskim, zabierając ze sobą inne plemiona germańskie, w tym Markomanów, którzy stanowili najliczniejszą grupę.
Rzymianie nie byli zachwyceni tym napływem nowych mieszkańców, co doprowadziło do wojen trwających z przerwami przez 14 lat. Cesarz Marek Aureliusz zdołał pokonać najeźdźców, lecz jego syn, Commodus, nie chciał przedłużać konfliktu. Zgodził się więc na przesiedlenie barbarzyńców na ziemie rzymskie. Tak oto pierwsi Germanie osiedlili się w granicach Imperium Rzymskiego. Goci nadal nękali rzymskie ziemie, często je plądrując. W 251 roku, podczas kolejnego najazdu, pokonali rzymską armię w bitwie pod Abrittą, zabijając cesarza Decjusza. W 267 roku ich sojusznicy Herulowie splądrowali Grecję i podpalili Ateny. W 271 roku, nie mając wystarczających sił do obrony Dacji, Rzymianie oddali ją Gotom. Szczyt potęgi królestwa Ojum przypadł na lata panowania Germanika 350-375. Władca ten podbił Karpatów, Herulów, Alanów i Słowian, a dzięki przyjaznym stosunkom handlowym z Rzymem wzbogacił swoje królestwo. Germanik wynajął nawet oddział gockiej gwardii do ochrony pałacu cesarskiego w Konstantynopolu. Jednak już rok po śmierci Germanika na ziemię Gotów przybyli Hunowie. Szybko podporządkowali sobie Słowian i Alanów, pokonali Gotów i brutalnie stracili ich nowego króla Włodzimierza. Przerażeni Goci zaczęli masowo uciekać do Imperium Rzymskiego. Część Gotów pozostała jednak pod panowaniem Hunów i została przesiedlona nad Dunaj. Inni uciekli na Krym, gdzie przyjęli chrześcijaństwo i zaczęli żyć w sąsiedztwie Greków z Krymu. Cesarz Walens zezwolił Gotom osiedlić się na terenie imperium, licząc na ich pomoc w wojnie z Persją. Problemem okazała się jednak liczba przybyłych – ponad 200 tysięcy ludzi. Brakowało dla nich miejsca, co szybko wywołało napięcia z miejscową ludnością. Wśród Gotów wybuchł głód, a obiecana żołnierska pensja nigdy do nich nie dotarła, ponieważ została skradziona przez rzymskich urzędników. Sytuacja zaostrzyła się, gdy rzymscy żołnierze pobili kilku Gotów na rynku w Marcjanopolis. Doprowadziło to do wybuchu powstania. Armia gocka, zamiast wspierać Walensa, zajęła Mezję, zmuszając cesarza do powrotu do Europy. W 378 roku w pobliżu Adrianopola rzymska armia, wyczerpana długim marszem, stanęła naprzeciw Gotów.
Na dzień przed bitwą wszyscy germańscy najemnicy przeszli na stronę przeciwnika, co doprowadziło do miażdżącej klęski Rzymian. Cesarz Walens zginął, a przez kolejne 4 lata Goci bezkarnie plądrowali Bałkany. Rzymianie bezskutecznie próbowali ich powstrzymać, aż w końcu cesarz Teodozjusz zawarł z nimi porozumienie. Pozwolił Gotom osiedlić się na ziemiach imperium w zamian za służbę w rzymskiej armii. Pod panowaniem Teodozjusza Goci słynęli z lojalnej służby, często wykorzystywanej do tłumienia ludności cywilnej. Z jego rozkazu przeprowadzili nawet masakrę w Tesalonice, gdzie wybuchły zamieszki przeciwko cesarskim urzędnikom. Goci wspierali także Teodozjusza w walce z uzurpatorem Eugeniuszem. Pod dowództwem Alaryka, późniejszego pierwszego króla Wizygotów, odegrali kluczową rolę w zwycięstwie nad Eugeniuszem pod Frygią w 394 roku, choć ponieśli ogromne straty. Teodozjusz obiecał Gotom żołd, a Alarykowi tytuł dowódcy armii, ale nigdy nie spełnił tych obietnic. Po śmierci cesarza w 395 roku Goci podzielili się. Część udała się nad Dunaj do Hunów, a druga pod wodzą Alaryka najechała i splądrowała Grecję. Stilichon, pół Rzymianin i pół Wandal, stanął w obronie Imperium Rzymskiego przed Gotami. W 397 roku wyparł ich z Grecji i dwukrotnie pokonał Alaryka w Italii, w bitwie pod Polentią i w bitwie pod Weroną. Walczył również z innymi plemionami germańskimi oraz stłumił bunty w Afryce. Z jego inicjatywy stolica cesarstwa została przeniesiona z Rzymu do lepiej ufortyfikowanej Rawenny w 402 roku. Później Stilichon najechał ziemię Gotów, co pogłębiło napięcia. Jednak jego pochodzenie, fakt, że był synem barbarzyńcy, uczyniło go wrogiem rzymskiej elity. Senatorowie spiskowali przeciwko niemu, a lud obwiniał go za barbarzyńskie najazdy, oskarżając o ich sprowokowanie. Cesarz Honoriusz, pod naciskiem senatorów, wydał rozkaz zgładzenia Stilichona, co rzymscy żołnierze wykonali. W 406 roku, gdy Stilichon walczył z Alarykiem w Ilirii, Hunowie zmusili Wandalów do opuszczenia ich ziem. Wandalowie połączyli siły z Alamanami i z Febami, przekroczyli Ren, rozpoczynając plądrowanie Galii. Rzym nie wysłał żadnych oddziałów na pomoc, pozostawiając Galię bez obrony. W tym czasie Flawiusz Konstancjusz, dowódca wojsk rzymskich w Brytanii, opuścił wyspę ze swoją armią, by stawić czoła barbarzyńcom na kontynencie. Dzięki temu Rzym obronił Galię, ale Brytania została na zawsze utracona.
Wandalowie, Alanowie i Swewowie przenieśli się do Hiszpanii, gdzie otrzymali prawo pobytu w zamian za służbę w rzymskiej armii. Rzymianie, by zabezpieczyć Galię, zaprosili Franków, powierzając im ochronę granic. W 411 roku Burgundowie, uciekając przed Hunami, także osiedlili się w Galii, gdzie założyli własne królestwo. Po śmierci swojego rywala Stilichona Alaryk zebrał wojska i najechał Italię. W 408 roku obległ Rzym, a długie, niemal roczne negocjacje zakończyły się fiaskiem. W końcu Goci rozpoczęli szturm na miasto. Zdesperowani Rzymianie sami otworzyli bramy miasta, licząc na litość. Jednak Goci zdobyli i splądrowali Rzym, co było wydarzeniem bez precedensu od 800 lat. Niedługo po tym triumfie Alaryk zmarł na malarię, kończąc swoją niezwykłą podróż. Po śmierci Alaryka jedność Gotów ponownie się rozpadła. Jedna część udała się do Panonii, poddając się Hunom, podczas gdy druga spędziła 8 lat na podbijaniu południowej Galii z rąk Rzymian. W wyniku tych podbojów powstało królestwo Tuluzy, a Goci zostali ostatecznie podzieleni na Wizygotów, Gotów zachodnich, i Ostrogotów, Gotów wschodnich. Wizygoci wkrótce skierowali swoją ekspansję na Półwysep Iberyjski. Wandalowie, będąc mniej liczni, nie byli w stanie stawić im czoła. W obliczu tej przewagi król Wandalów Gejzeryk podjął decyzję o opuszczeniu Hiszpanii. Wandalowie zbudowali flotę, przeprawili się do Afryki i w 429 roku zdobyli Kartaginę, zakładając tam swoje królestwo. W tych latach Europę nawiedziły surowe zimy, nieurodza i głód, które szczególnie dotknęły Germanów. Utes i Anglowie, szukając schronienia przed głodem, zaczęli żeglować do Anglii, gdzie przejmowali ziemię od miejscowych plemion brytyjskich. Część Brytyjczyków uciekła na półwysep, nazywany później Bretanią na ich cześć, podczas gdy inni podjęli walkę z najeźdźcami. Z braku sił zaprosili do sojuszu Sasów. Jednak gdy Sasi przybyli na wyspę, sami zaatakowali Brytyjczyków, wypierając ich na obrzeża wyspy. W ten sposób Sasi, Utes i Anglowie zdobyli nowe ziemie, kładąc podwaliny pod przyszłe zjednoczenie Anglików w jeden naród. Hunowie zyskali dominację w Europie dzięki potężnej kawalerii. Osiedlili się w Panonii, skąd wyruszali na plądrowanie Bałkanów. Pod wodzą Attyli podporządkowali sobie sąsiednie ludy, tworząc potężną armię. Attyla przeprowadził kilka kampanii na Bałkanach, zmuszając cesarza Teodozjusza II do płacenia daniny w zamian za obietnicę, że Hunowie nie będą plądrować Imperium Rzymskiego.
Mimo to Attyla wciąż szukał pretekstu do wojny. Znalazł go, proponując cesarzowi Walentynianowi III, by poślubił jego siostrę i dał jej w posagu połowę imperium. Gdy cesarz odmówił, Hunowie najechali Galię. Rzymski generał Flawiusz Aecjusz zorganizował sojusz rzymskich legionów i barbarzyńskich plemion, by zatrzymać Attylę. W 451 roku doszło do wielkiej bitwy na polach Katalonii, trwającej 4 dni. Była to największa bitwa tamtych czasów, w której walczyły niemal wszystkie plemiona barbarzyńskie, często nawet po obu stronach konfliktu. Ostrogoci wspierali Hunów, podczas gdy Wizygoci stali po stronie Rzymian. Według kronik poległo tak wielu żołnierzy, że ciała tworzyły całe wzgórza. W bitwie zginął Teodoryk, król Wizygotów i syn Alaryka, co skłoniło Gotów do wycofania się. Nocą z pola bitwy odeszli także Hunowie. Rok później Hunowie ponownie najechali Imperium Rzymskie i oblegli Rzym. Papież Leon I, oferując wysoki okup, zdołał odwieść Attylę od zdobycia miasta. Mimo to Hunowie plądrowali mniejsze osady w Italii. Gdy dotarli do L'Aquili, mieszkańcy uciekli na pobliskie wyspy Laguny, gdzie założyli Wenecję. Po powrocie nad Dunaj Attyla zaaranżował ślub z gocką księżniczką Ildiko, chcąc zyskać poparcie Gotów. Zmarł jednak tego samego dnia. Kronikarze podają różne wersje jego śmierci. Jedni twierdzą, że został otruty, inni wskazują na nadużycie wina, a jeszcze inni podejrzewają, że Ildiko mogła pomścić swoją rodzinę zamordowaną przez Hunów. Po śmierci Attyli jego synowie zaczęli walczyć o władzę, co doprowadziło do upadku państwa Hunów. Hunowie utracili swoje znaczenie i wkrótce zniknęli z kart historii. W 455 roku cesarz Walentynian III został zamordowany przez uzurpatora Petroniusza Maksymusa. Wdowa po cesarzu napisała list do Wandalów, prosząc o zemstę za śmierć męża. Zanim Wandalowie dotarli do Rzymu, Maksymus również zmarł. Wandalowie wykorzystali sytuację, zajęli miasto i przez 14 dni grabili je bez opamiętania. Po tych wydarzeniach Rzym osłabł do tego stopnia, że rzeczywistą władzę w imperium przejął wizygocki dowódca Ricimer, który znany był z osadzania na tronie marionetkowych cesarzy. Spośród plemion podporządkowanych Hunom największym byli Ostrogoci. Po śmierci Attyli szybko pokonali Hunów, odzyskali niezależność i ogłosili powstanie Królestwa Ostrogotów. W ciągu kilku lat Ostrogoci podbili sąsiednie plemiona i otrzymali od rzymskiego cesarza pozwolenie na osiedlenie się w Italii.
Relacje między Rzymianami a Ostrogotami były przyjazne. Część Ostrogotów osiedliła się w Mazji, by strzec rzymskich granic. Gdy w 470 roku Włochy zostały zaatakowane przez Alemanów, armia dowodzona przez Odoakra, złożona głównie z Ostrogotów, stanęła w obronie Rzymu. W 476 roku nowy cesarz rzymski ponownie poprosił Odoakra o pokonanie rywala Juliusza Nepotusa, który ogłosił się cesarzem. Odoaker, widząc, że faktyczną władzę w Rzymie sprawuje ojciec cesarza Romulusa Augustusa, schwytał młodego cesarza i zmusił go do abdykacji. Przekazał insygnia cesarskie do Konstantynopola i ogłosił się królem Włoch. Było to symboliczne zakończenie historii Imperium Rzymskiego. Jednak wielka wędrówka ludów wciąż trwała. Nie uznając Odoakra za godnego korony, król Ostrogotów Teodoryk Wielki poprowadził swoją armię do Włoch. W 493 roku pokonał Odoakra w bitwie nad rzeką Adda, a podczas negocjacji zabił go i sam ogłosił się królem Włoch. Teodoryk przesiedlił wszystkich Ostrogotów na ziemię włoskie. Pod koniec V wieku z powodu przeludnienia w Irlandii zaczęto przemieszczać bydło na tereny Piktów w Wielkiej Brytanii. To właśnie dzięki tej migracji ziemię tę zaczęto nazywać Szkocją. W 507 roku Frankowie pokonali Wizygotów w bitwie pod Vouillé. W jej wyniku Frankowie zajęli południową Galię, a Wizygoci przenieśli swoją stolicę do Toledo. To wydarzenie wyznaczyło przyszłą granicę między Francją a Hiszpanią. Królestwo Wizygotów stało się kolebką Hiszpanów, a królestwo Franków – Francuzów. W roku 533 Bizantyjczycy najechali Afrykę, gdzie pokonali Wandalów. W ramach odwetu za splądrowanie Rzymu przez Wandalów otrzymali rozkaz wymordowania wszystkich miejscowych. Niewielkiej części ludności udało się uciec na pustynię, gdzie służyli berberyjskim królom. Następnie Bizantyjczycy rozpoczęli serię wojen z Ostrogotami, których nie byli w stanie pokonać. Wówczas zaprosili plemię Longobardów do Italii, aby zniszczyli Ostrogotów. Longobardowie po skutecznym wypełnieniu tego zadania pozostali w Italii i założyli własne królestwo. W tych samych latach Słowianie, których Bizantyjczycy nazywali Sklawenami, przybyli z nad Dunaju i po raz pierwszy najechali Bizancjum. Wkrótce wśród plemion słowiańskich wyłonił się potężny związek Antów, który nieustannie atakował bizantyjskie ziemie. W roku 541 w Bizancjum wybuchła epidemia dżumy, która mocno dotknęła Bałkany. W niektórych regionach ludność całkowicie wymarła. Słowianie, uciekając przed najazdami Awarów, zaczęli osiedlać się na opuszczonych terytoriach.
W ten sposób zasiedlili Bałkany, a nawet część Peloponezu. Tam osiedliły się plemiona Melingoi i Ezeritai. W roku 558 koczownicze plemiona Bułgarów pochodzenia tureckiego wtargnęły na ziemie bizantyjskie i dotarły aż do Konstantynopola. Miasto zostało uratowane jedynie dzięki okupowi w złocie. W roku 610 nowy cesarz bizantyjski Herakliusz wynajął Chorwatów, którzy mieszkali w Karpatach, do służby wojskowej. Chorwatom tak bardzo spodobała się Dalmacja, że postanowili tam pozostać i założyć chorwackie królestwo. W roku 665 Bułgarzy, uciekając przed Chazarami, osiedlili się nad Dunajem, gdzie utworzyli bułgarski chanat i stopniowo zasymilowali się wśród Słowian. W tym samym czasie Słowianie osiedlili się na zachodzie, granicząc ze starożytnymi Germanami, którzy nazywali ich Wendami. Na tych terenach powstało wiele małych słowiańskich państw, spośród których księstwo Wielkich Moraw stopniowo zyskiwało potęgę. Ostatnim wielkim ludem, który przybył do Europy, byli Madziarzy. Osiedlili się na stepach nad Morzem Czarnym, skąd zaczęli najeżdżać sąsiadów. W roku 895 książę Świętopełk I z Moraw zaprosił Madziarów do swojej armii. Ci jednak zamiast służyć w jego wojsku, podczas osadnictwa nad Dunajem zdobyli Wielkie Morawy i uczynili z nich własne państwo, które nazwali Węgrami. Granice między ludami Europy zmieniały się, choć nie aż tak drastycznie. Można powiedzieć, że to właśnie wtedy i w ten sposób ukształtowała się mapa Europy, a barbarzyńskie królestwa stały się fundamentem nowych europejskich państw, które znamy dzisiaj.